Wyjechałem sobie na trzeci kursik starszy Iveco na tapecie. Stoję na skrzyżowaniu, żeby wyjechać. Łączony mam cała lufa pod drzwi towaru, miejsca paletowe 20 i miejsca paletowe 20, palety 31. No trochę tego jest. No ja akurat pierwszy sklep mam z rampy, a drugi mam po windzie jeżdżony, więc no, w sumie spoko. No mam nadzieję, że nie pójdzie tak źle, aby tylko stąd się wydostać na trasę, to jakoś to pójdzie. Taką mam cichą po prostu nadzieję. A jak wyjdzie, to się okaże. No kobito, idź! O matko, no kobito, masz zielone światło, się zatrzymujesz jeszcze na światłach? Ja pitole. Ma zielone, ona jeszcze mnie przepuszcza. O Jezu. No cóż. Starsza osoba. No nie wiem. No ale skoro ma zielone, to chyba wiadomo, że ją przepuszczę, prawda? Chyba normalne. No dobra, tak żeby nie przedłużać, aby teraz tylko tutaj do autostrady się dostać, jeszcze tylko szybko pomyślę, jak tutaj pojechać, czy skręcić na starą 9.2, czy nie, ale to już przemyślę w trakcie. Także zobaczymy, co tam ciekawego pod sklepem, czy będzie ciasno, czy nie ciasno, ale tam na Mościskach to chyba powinno być ok. Byłem tam może z kilka razy raptem, także to nie jest jakiś tam sklep, że ja tam go okupuję non stop.